Masz ochotę? Możemy się zabawić, jak chcesz.
Pokażesz mi swoje skarpetki?
Nie, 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 co ty robisz? Dzień dobry widzowie, zawsze nagrywaliśmy ome T V zazwyczaj w nocy, wieczorem, a szczególnie był odcinek, gdzie sprawdzaliśmy, co się dzieje w nocy, ale nie było odcinka, gdzie sprawdzaliśmy, co się dzieje na ome T V rano. Kiedy wszyscy są w szkole i w ogóle kto siedzi w takim razie wtedy na ome T V. Dzisiaj to sprawdzimy, czy trafimy na jakichś dziwnych ludzi. I jeżeli chcecie więcej kontentu z ome T V, to zostawcie łapkę w górę pod filmem, subskrypcję na kanale z dzwoneczkiem, żeby wiedzieć, kiedy wlatuje ome T V i komentarz, jaka była wasza najdziwniejsza akcja, jaką spotkaliście na ome T V. Okej, widzę bardzo dużo sufitów i bardzo dużo kołder na razie i jestem cały czas skipowany, co jak dla mnie to jest dosyć szokujące, bo zazwyczaj ludzie chcą ze mną rozmawiać. Teraz trochę jakby mnie unikali, więc może zaraz się przebierzemy i na przykład wejdziemy pod kołderkę. Oczywiście fejkową, tak? Fejkowo. Dzień dobry. <laughs> Co to za mina? What the hell? To jest przerażający ten obrazek. Halo! To wygląda jak ta Sigma z Robloxa. <laughs>
Hej.
Co tam?
Dobrze.
Dziwni panowie jacyś dzisiaj są na tej platformie, co?
No. Jakieś zboczeńce same.
What the... Co? Co ja widziałem? Co ja widziałem? Dlaczego? Dlaczego? Co ja widziałem? Dlaczego? Ty też! Co ty robisz, stary? Schowaj to. Siemanko. Okej. Okej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Powiem ci tak, dzisiaj jest bardzo groźnie i niebezpiecznie na tej platformie.
Wiem, już widziałam.
Ja też widziałem takie ding-dongi, że po prostu masakra.
To jest straszne. Ale tutaj jest tak codziennie.
A wiesz, co ci jest ciekawe? Nawet widziałem taką panią.
Taką panią?
No, taką panią.
Jaką?
No, taką właśnie z tego grona.
Tak.
Mhm.
Co ta pani pokazała? Ojejku.
Ale w sensie zrobiła mi dzień, ja nie narzekam.
Podobało ci się, podobało ci się.
No, no. <laughs>
No to fajnie, no.
Ja po prostu ubolewam nad tym, że większość to są faceci, a nie kobiety, no.
No ja też ubolewam. Już bym wolała patrzeć na cycki niż na ding-dongi.
No tak, no kobiety mają piękniejsze ciało na pewno niż faceci.
No tak, no to sto procent, no.
Nie bez powodu w Rzymie rzeźbiono kobiety cały czas.
No, no właśnie, no.
A ja po prostu się interesuję sztuką, dlatego.
Platforma.
Aha, tak, sztuką się interesujesz?
Tak, tak, dokładnie. A ile masz lat w ogóle?
Osiemnaście. No i nie mam chłopaka, mam psa.
Masz jakiegoś chłopaka czy coś? To słabo, w sumie, bo mam alergię na psy.
O nie, przykro mi.
Ale mam nadzieję, że to nie przeszka- nam nie przeszkodzi w naszej miłości.
No nie, na pewno nam to nie przeszkodzi.
Tak uważasz?
Tak, a ja idę zaraz do pracy, jest mi smutno.
No i co ty w tej pracy będziesz robić?
Napierdalać kawki i pucharki lodowe i ciasteczka nakładać.
Okej, to słuchaj, może ja przyjadę y, do ciebie, takie ciasteczko, przyjedzie do ciebie na ciasteczko.
No dobra, to wpadaj.
To podaj Instagrama, słuchaj.
No dobra, to ci napiszę.
Ej, to ty tak podróżujesz po, po świecie?
No czasem.
A to wy się nie boicie tak same podróżować?
No nie, to my byliśmy teraz w Chorwacji na naszych pierwszych wakacjach, bo, bo w końcu skończyłyśmy osiemnaście lat i sobie pojechałyśmy same. No.
I jakie tam były ciekawe akcje?
Przez ostatni dzień się tak najęliśmy, że y, wyjęli nas z baru, no i chodziłyśmy cały czas do tego baru na mojito malinowe. No i w pewny dzień się tak najęliśmy i poszliśmy do tego baru. Był pełny bar, tak się darłyśmy, że ludzie wyszli. No i to był taki bar przy morzu. No i wskoczyłyśmy do wody, k***a, w ubraniach, wstyd odjechałyśmy. No i w ostatni dzień, jak przyszłyśmy na mojito, to już nam nie chcieli sprzedać.
Czyli godnie reprezentowałyście Polskę za granicą, tak?
No tak, no wiadomo, wiadomo.
Dobra, słuchaj, to ja jak podjadę dzisiaj do ciebie, to po pracy idziemy na randkę.
Dobra.
Dobra, to będę pisał.
Dobra, dobra, no to pa.
Dobra, buziaczki, pa! Dobrze, moi drodzy, rizz rano klei się równie dobrze, jak i wieczorem.
Ale kleją!
Także zanim przejdziemy do podkołdernika, tryb podkołdernika, to może faktycznie można jeszcze coś upolować.
Zagrałbym se w coś. O, Serfero.
To sobie zagraj. Liga, C S ik, G T A R P.
Cesik mówisz? A może Majestic?
Oj, Majestic Roleplay! O tak, dokładnie.
O, z kodem Serfero, z kodem Serfero.
Bardzo dobrze mówisz, bardzo dobrze mówisz, bardzo mi się to podoba, słuchaj. Jeżeli szukasz gry, w której możesz poznać dużo nowych znajomych, to Majestic R P jest idealnym rozwiązaniem dla ciebie. Jest to darmowy serwer roleplay, gdzie gracze prowadzą swoje drugie życie. Chcesz zostać policjantem? Nie ma problemu, dąż do policji. Chyba że bardziej cię kręci życie gangstera, to też nic nie stoi ci na przeszkodzie, bo to ty kreujesz tam swoje życie. Swoją postać również możesz skustomizować jak tylko i wyłącznie ty chcesz, żeby ona wyglądała. Zarabiaj pieniądze, kupuj samochody, nieruchomości i wespnij się na sam szczyt kariery. Sam gram na Majestic R P już ponad trzy lata i z pewnością mogę wam powiedzieć, że jest to naprawdę serwer godny polecenia. Poznałem tutaj masę naprawdę fajnych ludzi i jest to naprawdę super, gdzie możemy sobie razem pójść, popracować, połowić rybki, a chyba że wolisz być gangsterem, no to na przykład porobić napady na bank. Z moim kodem serfero otrzymasz darmowe dolary na start oraz Majestic Premium na siedem dni, co pozwala ci już na samym starcie wyprzedzić konkurencję. Wystarczy, że przy rejestracji swojego konta użyjesz kodu serfero. Natomiast jeżeli założyłeś już konto i zapomniałeś użyć kodu serfero, to nic straconego, dalej możesz odebrać swoje nagrody, jeżeli na czacie napiszesz ukośnik promo spacja serfero. Link do gry znajdziesz w opisie i co? Do zobaczenia na serwerze. Yo!
O kurwa.
Ej, słuchaj, spotkałaś dzisiaj jakichś dziwnych panów na Ome?
Tak, spotkałam takich, co walą na przykład.
O, i co ci zaproponowali ciekawego?
I jeden, jeden do mnie takie, czy zrobisz mi proszę loda?
Ciekawe, ciekawe to ome T V o tej godzinie. No widzicie, więc zebraliśmy trochę opinii od ludzi i faktycznie podzielają również moje spostrzeżenia, że jest to dosyć niebezpieczna godzina, co to jest?
Strołkować, żeby znaleźć jakieś typiarę, nie?
Co to był za gest ręką? Co ty tutaj robisz na tym ome T V?
Że tutaj niektórzy wchodzą i strołkują.
Też tak uważam, że do tego to służy. Ja też codziennie z o szóstej, o szóstej jak wstaję sobie przed szkołą, to tak biorę sobie telefon, nagrywam sobie pościel i sobie tam trzepię.
To, to.
No, normalnie tak o.
Ale dlaczego?
No bo, bo to są fajne dupeczki. No wiesz, ale do chłopców też można, jakby nikt nie zabrania.
Sposób.
Why are you gay?
Nie, dobra, dobrze mnie skipnęli, bo już się pogrążali, naprawdę, co mówią. Zaczniemy od dziewczyn, w sensie takich wideo dziewczyn nagranych, zobaczmy ich reakcję, a później sam wezmę z góry takie rekwizyty pewne, żeby sobie gdzieś tutaj położyć, czy coś takiego, przykryję kocykiem i będziemy też trollowali. A na samym końcu zmienimy moją twarz A I po prostu na kobietę.
I głos też.
Siema. Lubisz zabawy?
Hej. Lubię.
Masz ochotę? Możemy się zabawić, jak chcesz.
<laughs> Okej.
No to pokażesz to ciałko?
A może ty?
To pokaż chociaż staniczek, ja wyciągnę p***a.
<laughs> Co on gada? Co on gada?
Co ty na to?
Nie! Że im nie wstyd. Nie, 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 co ty robisz? Ale on ma jeszcze brudne ręce jakieś. Jaki uśmiech ma na twarzy. Aj, dowiedział się, że to jest filmik. Ajajaj. Ale w ogóle Jezu, jakie obrzydliwe. Widzowie, to jest właśnie to. Uważajcie, jak wchodzicie na ome T V, jak nie macie osiemnastu lat, to nie wchodźcie na ome T V. To jest film edukacyjny w warunkach kontrolowanych. Wy nie widzicie tego, co ja widzę.
Siema. Pokażesz mi swoje skarpetki?
<laughs> Co to jest za pytanie? <laughs> Co to jest za pytanie?
Pokażesz mi swoje skarpetki? Chyba chcę zobaczyć, bo lubię patrzeć.
Jezu, ale ludzie są dziwni, co?
Na chwilę tylko. Pokażesz mi czy nie te skarpetki?
Boże, ty gada o tych skarpetkach ciągle i ciągle w kółko. Ja pierdzielę, jacy ludzie są zwaleni, naprawdę. Po co mu jakieś skarpetki? Żeby zobaczyć. Naprawdę was, nie was, no nie wiem, no takich ludzi to jara. Strasznie choro, oni się powinni leczyć. Ej, tam słychać w tle jego żonę i on siedzi na kiblu i...
Masakra i to jest tragedia, naprawdę. Ja myślałem, że to młodziaki tu jakieś się wyżywają czy coś takiego, no nie wiem. O, panowie z budowy!
Halo, halo, budowa wjeżdża! Bu
<laughs> Co? Co oni pokazują na robocie?
Pięć złotych i pokażę k***a.
Co on gada?
What the fuck? Wow! Pięć złotych i pokażę k***a.
Oferta się nie zmieniła.
Siema, co tam?
Hej,
Aha, no to niezły bot. Aha, X D, niezły bot, co? Okej, okej. Jaki bot, ty wariacik, ty, mordeczko. Blondi, wariatko ty. Bo koleżko, sam siedzisz. O, no właśnie, dziadu. Kurwa, Maniek, co jest tam, ty? Kurwa. Co jest wariat? Kurwa,
Fajny fryz?
Dawaj siebie, daj kolejnego kogoś. Dobry fryz jest. Okej.
Ten dziadek jest najlepszy w tym wszystkim. Ja nie wiem, skąd go wziąłem, on jest sigma taki. <laughs> Ludzie na niego tak reagują zajebiście.
O, wow!
Wow.
Ja pierdolę. Możesz pomachać?
<laughs> Jak się, jak się przestraszył. <laughs> Te miny ludzi są bezcenne tego dziadka. To miało być łapanie tych zboczuszków, ale to jest lepsze.
Co to k***a było? Eee, ona tego zrobiła, ona nie spinęła. Co jest? Ej, ale to baba jest, k***a, ona jest... Ronaldo! Ronaldo! No! Ja, ale... Ale takie baby k***a potrafią? To mnie zaskoczyło.
Teraz ja się pokazuję, patrz to.
Gadaj, gadaj. O, k***a! Dobra! Czekaj, zdjęcie se! Zdjęcie se! Ej, on jest dojebany.
Dzięki chłopaki, pozdro.
Je...
Co on zrobił? Kogo on tam bije?
Oczko boli.
Chłop se sika. Ten dziadek idealny. Co ten gościu robi? What the hell? Nie! Dziadek dostał bana! No dobrze, w takim razie przechodzimy do drugiej alternatywy, czyli już działanie na kamerce i jakiś kołdrze, coś takiego, żeby było bardziej niby realnie, nie? Dobrze, słuchajcie moi drodzy, zrobiłem taką prowizorkę, mogę tu sobie, o, macnąć, tu trochę pobujać, to jest fake oczywiście, moi drodzy, i zobaczymy, jak oni na to będą reagować.
Wow. Doskonale.
<laughs> Nie, dlaczego on te wargi ob oblizuje?
Możesz pisać. To bardzo pobudzające.
<laughs> Co on robi?
Czuję, jak krew zaczyna szybciej płynąć,
Jaki poeta się trafił, ja pierdzielę.
a podniecenie narasta.
<laughs> Nie, dlaczego on to się tak opisuje? Co to ma być?
I robi się gorąco.
O nie! Zostaw tę koszulę!
A ręce zaczynają mieć chęć.
Nie. Ja nie wiem, jak Aniela to nagrywała, bo ona musiała sobie patrzeć im w twarz, a ja przynajmniej czuję się tu bezpieczny, bo jestem w moim comfort zone.
A ty na co masz chęć?
Największą chęć to mam <laughs> skończyć nagrywać ten odcinek. Dobra, jak się rozbierze, to mu pokazuję tego dziada.
Śmiało.
Śmiało? No to pokazuję. <laughs>
<laughs>
On się, sam zaczął się śmiać z tego. <laughs> Sam się zaczął śmiać z tego. Dobry wariacik. Dobra, też mu A I podmienię twarz. Ale masakra, masakra, nie? Widzowie, robię to pierwszy i ostatni raz, ponieważ mnie już to psychicznie wykańcza. A teraz przejdziemy do zmieniania całej mojej twarzy na A I. Moi drodzy, żeby nauczyć tego deepfake'a robić na żywo, to musiałem pooglądać jakieś kursy Afrykańców, skamerów, którzy uczyli, jak oszukiwać po prostu, jak robić to w sposób nielegalny i niezbyt wykorzystywać to do dobrych celów.
Simply download from here and then click on agree and next, next, next.
Oczywiście my będziemy to wykorzystywali do celów komediowych, ale nie korzystajcie z tego do właśnie takich niecnych celów, ponieważ y, to jest po prostu karalne. I słuchajcie, jakie oni tam porady dawali. Oni byli czarnoskórzy, oni normalnie malowali sobie twarze na biało, żeby ten fake cały lepiej im się zgrywał z, z twarzą. No po prostu taki głupot ja się tam nasłuchałem, ale mam to. pięć godzin mi zajęło nauczenie się tego programu, także teraz go odpalę. Trochę się boję, ponieważ ten plik, jak chcę go otworzyć, nie można zweryfikować wydawcy tego pliku. Czy na pewno chcesz to uruchomić? I ja też się zastanawiam, czy właśnie sam zaraz nie zostanę oskamowany i oskubią mnie z mojego konta bankowego i będę miał zero złotych na koncie, ale zróbmy to. Dobra, odpalam, trudno. Zobaczymy, co się wydarzy. Mhm, takie coś się odpaliło i nie wiem, i chyba już właśnie straciłem dostęp do mojego konta YouTube. To może jednak to nie działa i zostałem skamowany, to ja na to wydałem wciul siana. Widzowie, kto by pomyślał, że czarnoskórzy skamerzy oszukają również mnie?
I am not a scammer, guys. I am not a scammer.
Kto by się tego spodziewał? Chcę usunąć ten program, bo wyskoczyło mi, że mam wirusa, Trojana i chcę go usunąć, ale nie mogę, bo uzyskaj uprawnienia od Serfero, żeby usunąć coś z folderu pobrane. To ja jestem Serfero. Zabrali mi uprawnienia do usuwania na moim własnym komputerze plików i muszę robić formata kompa.